No, wygląd nie jest chyba celem, ani kategorią główną, w której się to robi, ani dla której się to robi, ani tylko, no już jeżeli miałbym wybrać z tego koszyka, który przedstawiłeś, no to chyba pobudzenie wrażliwości, co wynika bardziej z takiego e, zabiegu z czasem, to znaczy tutaj mi się wydaje, że ten czas wolno płynie i jak czas płynie wolniej niż zazwyczaj, no to może jest większa szansa, że się coś zobaczy. Jednym z, jakby w opisie obowiązków y, z, z, twórców zajmu-, zawodowo zajmujących się tworzeniem jest to, że oni nie mogą ani oszukiwać, ani kłamać, ani... bo to widać po prostu. I wtedy... Więc jakby nam nie wolno pewnych rzeczy robić. Znaczy my musimy wierzyć i musimy tak bardzo mocno, um, powiedzmy bezlitośnie też siebie traktować w celu, że, żeby spełnić ten wymóg, którym jest zrobienie czegoś, co według nas jest wartościowe. Natomiast to jest zupełnie co innego niż pasja. Bo pasja to jest po prostu to, że się coś kocha. Wyjście jest takie, albo tak, my way or highway. Albo tak, albo trumna.
Oh, you have this adorable and misguided notion that death is something really radical and cool, but I still can't be wildly attracted to your fresh-faced, uncompromised, tattooed rebel stance, and goddamn, I'd like to help you sing your tune. But I've been making friends with this here death, and it seems a mite too smooth. And I said, hello, death.